Bileciki do kontroli.
A czy mogę zobaczyć pana legitymację?
Skoro ja pokazałem legitymację, proszę bilecik.
Nie mam biletu. I co mi pan zrobi?
No to będzie mandacik. Proszę przygotować dowód osobisty.
Wie pan co? Ja wysiadam. Nie ma pan prawa mnie zatrzymać.
Oczywiście, że mam prawo pana zatrzymać.
Wcale pan nie ma prawa.
Mam prawo pana zatrzymać. Zaraz przyjedzie policja, wszystko panu wytłumaczy.
Bileciki do kontroli. Gdy to hasło pada w autobusie albo tramwaju, zaczyna się nerwowy podział pasażerów. Połowa, ta bez biletów, nerwowo szuka drzwi albo biletomatu. Druga, która ma bilet, czeka na jakąś fajną akcję. Pewne jest jedno. Kontroler biletów to nie jest najbardziej lubiany zawód świata, ale na pewno wokół niego urosło wiele mitów. Czy, brzydko mówiąc, kanar może nas dotknąć? Co w sytuacji, gdy zepsuty jest w autobusie biletomat? Czy możemy kontynuować jazdę? O tym wszystkim w najnowszym odcinku Aspektów, na który serdecznie Was zapraszam. Może się tak zdarzyć, że biletomat nawali. O ile zepsuł się biletomat na przystanku, sprawa jest prostsza. O ile jednak zepsuł się w autobusie, no to pytanie, czy możecie kontynuować jazdę, jeżeli biletomat nie działa? No tutaj nie ma ogólnych przepisów, należy więc zajrzeć do regulaminów lokalnych przewoźników i tutaj należy pochwalić na przykład miasto Łódź, które mówi, że jeżeli w autobusie biletomat nie działa, to możecie kontynuować jazdę bez ważnego biletu, no bo nie mogliście go kupić. Ale wszystko zależy od tego, w jakim mieście się poruszacie, warto więc znać regulaminy lokalnych przewoźników. Co jednak w sytuacji, gdy biletomatu nie ma, a kierowca nie ma biletów albo nie ma wydać reszty. W sytuacji, w której to nagrywamy, chyba w całej Polsce w ogóle nie można podchodzić do kierowcy, bo mamy pandemię. No ale pandemia może kiedyś zniknie i sytuacja wróci. Jak wyglądają regulaminy każdego miasta w Polsce? Nie wiem. Sprawdziłem te największe i nie znalazłem zapisu, który pozwala na kontynuowanie jazdy w takiej sytuacji. Jeżeli wy wiecie, że gdzieś taki przepis jest, to podzielcie się proszę w komentarzach. Pozostaje jeszcze kwestia złośliwości rzeczy martwych, czyli sytuacji, w której wchodzicie do autobusu, biletomat nie działa, siadacie zadowoleni, no bo przecież możecie kontynuować jazdę. Mówimy na przykład o Łodzi. Przychodzi kontroler i mówi: bardzo przepraszam pana, ale już tutaj biletomat działa, czemu więc pan nie ma biletu? W takiej sytuacji albo musicie udowodnić kontrolerowi, że biletomat był zepsuty, Pewnie nie uwierzy, no ale będziecie mogli dochodzić swoich praw u przewoźnika. Pewnie w systemie zapisała się informacja o awarii, albo chociaż nagrała ją kamera w autobusie, więc warto o takiej sytuacji powiadomić przewoźnika i prosić o anulowanie mandatu. Mówi się o tym, że pierwszy milion trzeba ukraść, więc ja Wam podpowiem jak. Wystarczy, że pół miliona razy wejdziecie do autobusu z włączoną aplikacją do kupowania biletów. No i siadacie sobie spokojnie na siedzeniu, włączacie kupno biletu, ale nie kupujecie go i trzymacie palec na przycisku kup bilet. W przypadku, gdy zdarzy się kontrola, widzicie kanara, kupujecie bilet, no i jak do Was podejdzie bilet kupiony, kontrole zdarzają się rzadko, więc wystarczy, że pół miliona razy tak zrobicie i teoretycznie zaoszczędziliście milion. A praktycznie złamaliście prawo, dlatego że, no może nie prawo, regulamin SkyCasha, ale mandat możecie dostać, bo właśnie w regulaminie na przykład popularnej aplikacji SkyCash jest informacja o tym, że zakupu biletu powinniście dokonać niezwłocznie po wejściu do pojazdu. No można się kłócić jakby z tym, co to znaczy niezwłocznie, no ale na pewno jeżeli zrobicie coś takiego, że w momencie, gdy kontroler do Was idzie, Wy dopiero kupujecie bilet, to może Wam on wystawić mandat. Więc ten popularny protip powtarzany w internecie na oszukiwanie kontrolerów to po prostu bzdura.
Co to za ptak, co śpiewa tak, bilecik do kontroli.
W poprzedniej wypowiedzi celowo popełniłem błąd. Powiedziałem bowiem, że kontroler wystawi Wam mandat, a nie może tego zrobić. Nie dlatego, że jesteście bezkarni, ale dlatego, że kontrolerzy biletów nie wystawiają mandatów, a wezwanie do tak zwanej opłaty dodatkowej. Czemu jest to ważne? Dlatego, że opłata dodatkowa to opłata cywilnoprawna, a nie mandat, dlatego nie możecie jej odmówić. Czyli zostaje wystawiona bez względu na to, czy ją przyjmujecie, czy nie. Mandat, jeżeli go nie przyjmujecie, to potem jest odpowiednia droga, możecie się odwoływać i tak dalej. O odwołaniu co do tej opłaty jeszcze porozmawiamy, ale w tym momencie ważne jest to, że jazda autobusem po raz pierwszy bez ważnego biletu nie jest wykroczeniem, ponieważ nie jest to mandat, a właśnie opłata dodatkowa. Nie oznacza to jednak, że gapowicze są bezkarni. Z wykroczeniem możemy mieć do czynienia w następujących przypadkach. Odmowa zapłacenia należności i okazania dokumentu przez podróżnego. Zgodnie z artykułem 87a prawa przewozowego, podróżny, który w czasie kontroli dokumentów przewozu osób lub bagażu, mimo braku odpowiedniego dokumentu przewozu odmawia zapłacenia należności i okazania dokumentu umożliwiającego stwierdzenie jego tożsamości, podlega karze grzywny. Muszą zatem zajść łącznie następujące przesłanki. Brak dokumentu przewozu, czyli biletu, Odmowa zapłaty należności i okazanie dokumentu umożliwiającego stwierdzenie jego tożsamości. Przypadek drugi. Wyłudzenie przejazdu środkiem lokomocji. Zgodnie z artykułem 121 Kodeksu Wykroczeń, kto pomimo nieuiszczenia dwukrotnie nałożonej na niego kary pieniężnej określonej w taryfie, po raz trzeci w ciągu roku bez zamiaru uiszczenia należności wyłudza przejazd koleją lub innym środkiem lokomocji, podlega karze aresztu, ograniczenia wolności albo grzywny. Może się zdarzyć, że wezwanie do opłaty dodatkowej dostaliśmy, bo zapomnieliśmy z domu biletu miesięcznego, czyli jak mówimy w Łodzi, migawki. Albo legitymacji studenckiej, która uprawnia nas do przejazdu ulgowego, no i wtedy dostaliśmy opłatę dodatkową. Co zrobić? W terminie 7 dni możecie udać się do siedziby przewoźnika i tam donieść mu czy tą migawkę, czy legitymację studencką, która potwierdza, że mogliście korzystać z ulgowego biletu. Wtedy przewoźnik może zdecydować o anulowaniu takiej opłaty, ale może się też zdarzyć, że nie zgadzacie się z decyzją kontrolera, uważacie, że zablokował wam wejście do kasownika, nie pozwolił wam skasować biletu, albo z jakiegoś innego powodu nie dotrzymał przepisów i opłata dodatkowa została nałożona niezgodnie z prawem. W takiej sytuacji również warto udać się do siedziby przewoźnika i złożyć odpowiednie pismo wyjaśniające. Pamiętajcie, że w autobusach coraz częściej montowane są kamery, mamy też świadków i to oni bądź to nagranie z kamery może posłużyć za dowód w tej sprawie. Warto więc dochodzić swoich praw. Nie oszukujmy się. Większość osób jeździ bez ważnego biletu nie dlatego, że biletomat był zepsuty albo zapomnieli z domu migawki, tylko po prostu są regularnymi gapowiczami. Co w sytuacji, w której do takiego gapowicza podchodzi kontroler biletów? I Sebix nie chce mu podać dowodu, nie mówi, nie wiem, kłamie na temat swoich danych, próbuje wysiąść, zaczyna jakąś przepychankę. Zacznijmy od tego, że kontroler może domagać się dowodu potwierdzającego naszą tożsamość. I jeżeli my takiego dowodu nie chcemy mu przedstawić, to kontroler ma prawo wezwać policję. No i utarło się, że w takiej sytuacji po prostu wstajemy i wysiadamy. Bo kontroler nie ma prawa nas dotknąć. Na pewno niejednokrotnie słyszeliście taką informację od swoich znajomych albo przeczytaliście ją w internecie. To jednak totalna bzdura. Nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, że kontroler może fizycznie blokować wyjście z autobusu, przytrzymywać, złapać opornego gapowicza i czekać z nim na przyjazd policji. My, jako osoba bez biletu, mamy obowiązek zostania w tym miejscu, w którym wskazał nam kontroler i czekanie na przyjazd policji. Co jednak grozi nam, jeżeli uciekniemy, jeżeli szarpiemy się z kontrolerem, albo jeżeli opornie nie chcemy mu przedstawić dokumentu tożsamości? Grzywna. Od 20 nawet do 5 tysięcy złotych. Następnym razem zastanówcie się więc, czy nie wolicie zapłacić opłaty dodatkowej.
To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jesteśmy bardzo ciekawi Waszych historii, dlatego że, tak jak wspomnieliśmy, regulamin danego przewoźnika w każdym mieście jest inny. Dajcie więc nam znać, czy Wy macie jakieś swoje przemyślenia, historie, może uciekaliście przed kanarami, jak wygląda sprawa biletomatu, zepsutego biletomatu w Waszym mieście. Napiszcie w komentarzach, my przeczytamy, może coś odpowiemy. Zostawcie, jeżeli możecie, łapkę w górę, no i oczywiście subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Zapraszamy na nasze social media, adresy znajdziecie w linku w opisie poniżej. Facebook, Instagram na Was czeka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.